Staramy się reagować w miarę dostępnych narzędzi prawnych. Jest to główne pole do popisu ze strony Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta. Przede wszystkim wszelkie tego typu przejawy niedobrych praktyk rynkowych, nieuczciwych praktyk rynkowych, czy też oszustw kierujemy natychmiast do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Jesteśmy na bieżąco we współpracy z tymże urzędem. Mam nadzieję, że wspólnie, łącząc wspólne siły obu urzędów, udaje nam się skutecznie tego typu praktyki eliminować, ale tutaj jest przy okazji, jeśli mogę, to apel przede wszystkim do klienta. Należy czytać to, co się podpisuje. Naprawdę należy czytać uważnie to, co się podpisuje. Nie e, dawać wiary akwizytorom, którzy obiecują nam często złote góry, gruszki przysłowiowe na wierzbie. Natomiast najistotniejsze jest to, żeby od początku do końca przeczytać nową umowę, zanim ją podpiszemy i też z doświadczenia wiem, najważniejsze jest to, co jest drobnym maczkiem tam gdzieś na dole strony podpisane. Jeżeli konsument się z tym zapozna, da sobie czas, może też pamiętać, że konsument nawet po podpisaniu umowy może od niej odstąpić, jeżeli była ona zawierana poza lokalem danego przedsiębiorcy. To gwarantuje nam już dzisiaj kodeks cywilny, a z reguły w tych trybach akwizycyjnych, a to są właśnie te tryby, kiedy my mamy takie sygnały, że oto ktoś został oszukany, po prostu został wprowadzony w błąd przez nieuczciwego sprzedawcę. Tam przysługuje takie prawo, że w terminie dziesięciu dni jeszcze można odstąpić od takiej umowy, nawet jeśli złożyło się podpis pod taką umową. Mówimy tu już o poziomie kilkuset, jeśli nawet nie tysiącu klientów, którzy mają wątpliwości, czy nie zostali tutaj wprowadzeni w błąd przez nowego sprzedawcę. Skala niemała. Dla nas istotny jest, mówię tutaj o regulatorze tego rynku, nawet pojedynczy sygnał niezadowolonego klienta, bo, bo wszelkie tego typu wątpliwości należy wyjaśnić do samego końca.